Więc witam Was serdecznie na trzynastej bardzo szczęśliwej kawie S E R. Czemu szczęśliwej? No bo ja nawet nie spodziewałem się, że kiedyś to nastąpi, że dojdziemy do trzynastego już spotkania. Pamiętam pierwsze spotkania, które były w dość mniejszym gronie, w którym zaczynaliśmy początkowo gdzieś spotkania w, w grupie czterech, pięciu osób, które dzieliły się swoją pasją, które później połączyły się w coś większego, które stworzyły podwaliny do tego, że na ten moment mamy już ponad dwa i pół tysiąca obserwujących na samej platformie LinkedIn, za co bardzo jestem zobowiązany każdemu z Was. Mm, dość sporo się u nas dzieje, dość sporo dzieje się w samym S E R, dość sporo dzieje się w aspekcie nowych osób, które dołączają, co też jest niewątpliwie dużą satysfakcją, no i również dzięki temu możemy się rozwijać, co będzie ewidentnym przykładem w ramach naszych nowych partnerów. Jeżeli chodzi o agendę na dzisiejsze spotkanie, ona jest dość standardowa, a mianowicie opowiem trochę o liczbach, o tych wskaźnikach, które mamy, o kamieniach milowych, co tak naprawdę dzieje się u nas nowego i dwie nowe, dwa nowe aspekty. To będzie oczywiście Ewelina, która opowie troszkę o planie publikacji, no i również Karolina Ćwirko, tylko nie wiem, czy Karolina jest z nami, miała fajny pomysł, który chciała poruszyć o grup tematycznych. Możliwe, że coś jej wypadło, więc jeśli jej nie będzie, to ten temat przełożę na kolejny raz. Plus dodatkowo aspekt networkingu, czyli żeby się poznać, szczególnie nowe osoby, które są z nami pierwszy raz, które nie są jeszcze w ramach S E R, żeby mogły też opowiedzieć kilka słów o sobie. Mamy przygotowaną taką rozpiskę, jak można w prosty sposób zrobić tak zwany elevator speech, jak można w dosłownie krótki okres czasu się przedstawić. Natomiast z drugiej strony też nie potrzebujecie szablonów. Skupmy się na tym natomiast, aby to wystąpienie było dość krótkie, aby możliwie jak najwięcej osób mogło coś o sobie powiedzieć. Mamy na ten moment trzy wolne stanowiska do obsadzenia, dodatkowe role w, w ramach S E R. Jedna osoba związana ze szkoleniami, druga osoba związana z social media, dokładnie YouTube, potrzebuję tam administratora. No i również doszliśmy do aspektu kolejnego, jakim jest aspekt social media, jakim jest LinkedIn. Potrzebujemy dodatkowej osoby, która również będzie nas wspierać, nas administratorów, których już mamy trzech, a nawet czterech. Potrzebujemy jeszcze jednej osoby, ponieważ tego kontentu jest bardzo dużo. Chcielibyśmy ten aspekt troszkę podzielić, więc zapraszam. Pamiętajcie proszę o ankiecie, która jest stworzona w ramach Google Forms. Tam możecie określić swoje role. Tą ankietę również znajdziecie na naszych grupach tematycznych na platformie LinkedIn. Więc jeśli chcielibyście zaangażować się w dodatkowe role, wejść w dodatkowe role w ramach S E R, serdecznie Was zapraszam. Stwarzamy takie możliwości. Jeżeli chodzi o same liczby, nie wiem, jak to się stało, ale liczba wyświetleń naszych publikacji year to date, czyli w aspekcie trzystu sześćdziesięciu pięciu dni do tyłu, wzrosła o prawie dwanaście tysięcy. I jak patrzyłem na poprzednie dane, ta wartość wynosiła gdzieś w okolicach trzech tysięcy do góry, teraz było prawie dwanaście.
Zastanawiałem się, co mogło być tego powodem i jestem przekonany, że aspekt nowych osób, które do nas dołączyły, nowych członków, spowodował też większe zainteresowanie naszymi treściami i to się w jakim stopniu przełożyło po pierwsze na obserwowanie S E R, ale z drugiej strony również na pozostałe nasze publikacje, na nasze artykuły, które wrzucamy. Liczba obserwujących ponad dwa i pół tysiąca. Ja pamiętam, jak celebrowaliśmy dosłownie trzystu obserwujących nie tak dawno temu, więc naprawdę mocno się rozwijamy, idziemy mocno do góry. Ostatnio około dziesięć procent, teraz prawie osiem procent. Dość dobra wartość. Liczba serian to może być dla Was zaskoczeniem, ale nie pamiętam takiego momentu, żebyśmy tak dynamicznie wzrośli w perspektywie jednego miesiąca. Plus czternaście osób, co bardzo, bardzo mnie cieszy, łącznie z faktem, że wczoraj miałem kolejną rozmowę i możliwe, że mamy piętnastego już członka. Więc to myślę, że to jest bardzo fajna rzecz dla nas, że jest nas coraz więcej, że osoby, które, które się rejestrują jako członkowie S E R, którzy zostają z nami na stałe, tworzą swoją wartość, mogą kreować oczywiście swój wizerunek, ale również mogą pokazywać S E R jako, jako każdy nasz członek, jako każdy nas, nasz ambasador. Co do planów rozwojowych, to na czym chciałbym mocno skupić się w tym aspekcie, to jest rozwój kanału na YouTubie. Tam y, chciałbym wgrywać nasze kawy, które będą podsumowaniem dla osób, które niestety z jakichś różnych powodów nie mogły uczestniczyć, y, ale również promowanie naszych ekspertów, pokazywanie osób, które są częścią S E R. Nie chciałbym robić y, wizerunku S E R na zasadzie samego Sebastiana Gołębiewskiego, bo ja nie mam monopolu na władzę, ja nie mam parcia na szkło, <laughs> jak to kolokwialnie mówimy. Ja chciałbym identyfikować S E R jako nasi eksperci, jako wspaniali H R-owcy, wspaniałe osoby z mega doświadczeniem w, w obszarze H R-owym, wspierającym H R. Chciałbym pokazywać Was przede wszystkim jako główne filary, jako wspaniałe osoby, jako ktoś fizycznie, kogo już znamy i ta osoba jest częścią szerszej społeczności. Co do zrealizowanych tematów, jeden aspekt, z którym dalej walczymy i to jest taki główny priorytet dla mnie, to jest aspekt miejsca do spotkań. Mieliśmy już coś. Na ten moment musieliśmy jednak wrócić do poszukiwania nowego miejsca. Poszukujemy partnera, który może takie miejsce nam zapewnić, do tego, abyśmy mieli przestrzeń do organizacji naszych szkoleń, do organizacji jakichś naszych networkingów, czy nawet naszej konferencji, którą planujemy na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przechodząc dalej, główne filary, na których chcielibyśmy się opierać, szczególnie dla osób, które są tutaj z nami nowe, to jest wiedza, to jest ta wspólna pasja do H R-u i przede wszystkim społeczność. Część osób możecie identyfikować ze zdjęć, <laughs> które są na spotkaniu, natomiast tą właśnie społeczność chcielibyśmy mocno rozwijać. Chcemy troszkę odejść od aspektu online do aspektu offline, żeby też się spotykać na miejscu, też się rozmawiać, też wymieniać się wiedzą, tworzyć wspólne wartości. Nasi partnerzy.
I udało mi się to, co planowałem, co bardzo mnie cieszy, a mianowicie nie dość, że zyskujemy nowych partnerów, to również mamy wymierne korzyści dla członków S E R. To nie jest już tak, że jeżeli jesteście w S E R, to e, tworzymy tylko i wyłącznie content, tworzymy tylko i wyłącznie treści, dzielimy się wiedzą, ale również jako serianie macie realne możliwości zdobywania różnych oszczędności w różnych miejscach i pominę już progres, który wiadomo, <laughs> to jest twórcą progresu, architektem progresu. Również możecie liczyć na zniżkę u mnie w ramach coachingu indywidualnego czy mentoringu rozwojowego, ale również mamy trzy nowe firmy, które zapewniają Wam realne zniżki. Z jednej strony mamy naszego partnera, jakim jest Hejo, na każdy, gdzie piętnastoprocentowy rabat jest na każdy rodzaj subskrypcji. Bardzo fajna opcja związana z Waszą wizytówką, która jest dostępna na stronie właśnie Hejo. Idąc na konferencję nie potrzebujecie zabierać wizytówek, wystarczy po prostu mieć jedną dobrą, skonfigurowaną wizytówkę naszego partnera. Love in H R, nie wiem, czy dobrze odczytałem, Irmina. Nie wiem, czy bardziej po amerykańsku powiedziałem, czy bardziej po polsku. Natomiast
<laughs> Love.
dobrze, tak?
Nie love.
<laughs> Nie love, nie love.
Chociaż love też.
Love też może być. Kancelaria Prawna z Wrocławia, która wspiera obszary H R-owe, także jeżeli potrzebujecie konsultacji, potrzebujecie szkolenia, możecie liczyć na zniżkę u naszego partnera. No i oczywiście jest jeszcze Atut, który zaproponował zniżkę na, uwaga, rejestrację Twojej jednoosobowej działalności gospodarczej lub spółki oraz dodatkowo dziesięć procent na prowadzenie księgowości. Więc coś się dzieje, jak, jak moi drodzy widzicie, wchodzimy również w korelację z Dolnośląskim Inkubatorem Przedsiębiorczości, który możliwe, że w ramach Krazu będzie pozwalał nam na to, aby tworzyć nasze szkolenia z dofinansowaniem ze środków Unii Europejskiej czy programów strukturalnych. Warto również przypomnieć o trwającej ankiecie ogólnopolskiego badania dobrostanu i wypalenia zawodowego wśród pracowników H R. Ankieta jeszcze się dzieje, ponad dwieście osób z tego co czytałem wczoraj, ankietę prowadzi Ola. Jesteśmy patronem medialnym, zapraszam serdecznie. Jeżeli jeszcze nie uzupełniliście tej ankiety, serdecznie Was zapraszam do tego, aby właśnie to wykonać. Ola jest dzisiaj razem z nami, więc w części nieoficjalnej, Ola, chciałbym, żebyś kilka słów też opowiedziała o inicjatywie.
Tak, bardzo chętnie, tak.
Z pozostałych tematów odbyło się już pierwsze spotkanie z osobami zainteresowanymi stworzeniem pierwszych kursów e-learningowych w ramach S E R. Część kontentu już gdzieś się tam tworzy. Nasz kontent będzie możliwy do wyświetlenia na platformie edu kropka p l. Zaczynamy od kursów e-learningowych, bo je będzie nam łatwiej stworzyć. Natomiast na naszej stronie, jak doskonale widzieliście, mamy miejsce i przestrzeń do tego, żeby promować te kursy. Mamy również naszą platformę, jaką jest LinkedIn, więc tam gotowe kursy będziemy promować.
Jestem przekonany, że zawsze są nowe możliwości, które pozwalają nam zwiększyć naszą perspektywę, podzielić się tą wiedzą i warto z takich możliwości skorzystać. Te kursy nie będą nie wiadomo jak drogie, tym bardziej, że jest to e-learning. Myślę, że wartość takiego kursu będzie gdzieś oscylować w okolicach stu złotych. Wartość merytoryczna natomiast będzie dość spora. Każdy z trenerów gdzieś planuje swój content do stworzenia na mniej więcej półtorej godziny. Osoby, które będą chętne stworzeniem dodatkowego contentu, dodatkowego szkolenia, zapraszam Was do indywidualnego kontaktu z moją osobą. Planuję zorganizować jeszcze dodatkowe spotkanie w ujęciu, jak tworzyć te kursy e-learningowe w ramach takiego mocnego barteru. Na zasadzie pokażę Wam, jak tworzyć te kursy, na co zwracać szczególną uwagę, jak przede wszystkim oszczędzić bardzo dużo czasu na tworzeniu i przygotowaniu tych kursów, na ich wgrywaniu um, oraz tak naprawdę całym zarządzaniem tego kursu. Także wszystko opowiem na samym spotkaniu. Jeżeli chodzi o spotkania stacjonarne, celowo X X w obu przypadkach mamy już trzech trenerów zainteresowanych poprowadzeniem spotkań i szkoleń dla członków S E R, natomiast problemem jest dalej to miejsce. Jeżeli to miejsce uda nam się znaleźć, to możliwe, że od razu będziemy ustalać z trenerami daty konkretnych spotkań, jak i również informować o tym, że organizujemy spotkanie w danym miejscu. Na pewno będzie to z jakimś wyprzedzeniem, nie mogę sobie wyobrazić, że wiecie, dzisiaj mamy szesnastego października, a powiemy, że dziewiętnastego jest szkolenie, bo raczej nikt by nie przyszedł. Nawet nie wiem, czy trener miałby przestrzeń na to, żeby zorganizować spotkanie. Myślę, że takie, takie wyprzedzenie realne to będą minimum dwa tygodnie na to, żeby i trener mógł się przygotować, ale z drugiej strony my też, abyśmy mogli znaleźć tą przestrzeń, zarządzić swoim czasem i również zaplanować sobie to spotkanie. W każdym bądź razie, pomijając już aspekt związany z naszym miejscem, będziecie mogli spotkać S E R na H R Meetup. Razem z Tomkiem Jastrzębskim będę dziewiętnastego listopada prowadził, prowadził prelekcję, także serdecznie Was zapraszam. Siedziba Monterrey, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to jest ulica Oławska we Wrocławiu. No i z takich już dosłownie ostatni temat, jak pokazać się na LinkedInie. Jeżeli chcecie być widoczni na platformie LinkedIn, jeżeli chcecie pokazywać się na naszej stronie, jaką jest, jest LinkedIn, to wystarczy dodać S E R w ramach waszego doświadczenia. Wystarczy dodaj doświadczenie, napisać członek, członkini lub member z angielskiego, jak wolicie, jedno z tych trzech. Dodać S E R i z automatu wtedy jesteście widoczni również na stronie LinkedIn Stowarzyszenia Ekspertów H R.
Zapraszam Was również do tego, aby nagrać krótkie, tematyczne rolki o Was, dosłownie o Waszej pasji, o tym, dlaczego postanowiliście dołączyć do S E R. Chcielibyśmy wspólnie wykorzystywać te materiały, te nagrania do tego, aby przede wszystkim pokazywać świetnych ekspertów, świetnych członków, którzy tutaj mamy, świetne osoby, które razem z nami tworzą wspólnie tą przestrzeń i to miejsce do tworzenia czegoś nowego, do tworzenia właśnie tego H R-u przyszłości. Także zapraszam Was serdecznie, jeżeli będziecie mieli gotowy materiał, gotowe nagranie, wystarczy do mnie napisać, wystarczy ze mną się skontaktować, ja udostępnię Wam lokalizację wtedy sieciową, wgracie tą rolkę, a następnie zostanie ona wgrana na nasz kanał na YouTubie w ramach shortsów. Ewelina, jakbyś dosłownie w kilku e, słowach mogła opowiedzieć o naszym planie publikacji.
Ja przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim zaangażowanym osobom w tym roku w publikację, bo właśnie zajrzałam do naszego pliku i mamy komplet. Mamy komplet na dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozostało mi potwierdzenie jednej publikacji, także możemy powiedzieć, że prawie sto procent. Dziękuję Wam za to i liczę na cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok, że też tak dobrze nam pójdzie, a może i nawet lepiej. Słuchajcie, wysłałam linka do Excela, który jest udostępniony dla Was po to, żebyście mogli zobaczyć, jak te publikacje wyglądały w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale też są stworzone nowe zakładki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Tam już wpisałam kilka propozycji tematycznych, które mogłyby się zadziać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale tutaj liczę bardziej na Was, że to Wy ze swojego obszaru eksperckiego będziecie proponować te tematy i merytorycznie zasilać bazę naszych artykułów, które publikujemy na blogu S E R. No co, w pliku znajdziecie też dokładne wytyczne, jak te artykuły mają być napisane, czy też po prostu podpowiedzi odnośnie ilości znaków i tak dalej. Ja jestem cały czas do dyspozycji, możecie do mnie pisać, odpowiem na wszystkie pytania, wesprę Was we wszystkim. No i mam nadzieję, że będziemy się rozwijać również w tym temacie. Dzięki.
Ja również serdecznie Wam gratuluję, coś pięknego. Mogę sobie skreślić jeden temat z moich to-do na ten rok. Nie spodziewałem się, że dojdziemy do takiego wspaniałego momentu. Gratuluję w każdym razie, no bo mamy już publikacje zaplanowane na kilkanaście tygodni do przodu, co bardzo mnie cieszy. Zastanawiam się, czy w przyszłym roku nie publikować częściej, ale to też bardzo dużo będzie zależeć od tego, ile tego realnie kontentu będziemy mieli. Czy będziemy mieli na tyle przede wszystkim tego kontentu, żebyśmy mogli publikować na przykład dwa razy w tygodniu. Zobaczymy. Po prostu zobaczymy. Myślę, że fajna inicjatywa, myślę, że świetnie się to sprawdza.
Może, może zastanówmy się po prostu do kolejnej kawy, kto, jak często będzie mógł te publikacje robić, zbierzmy te dane i wtedy będziemy mogli podjąć decyzję, no bo bez waszej pracy e, to nie będzie realne.
Dokładnie. Dokładnie. Także dziękuję każdej osobie, która się zaangażowała, która dodała swoją taką magiczną cegiełkę do tego, abyśmy mogli się rozwijać, do podzielenia się wiedzą. Publikacje są widoczne na naszej platformie, jaką jest LinkedIn, ale również odnoszą się do naszego bloga na stronie S E R, w którym cały znajduje się content, znajduje się tam znacznie więcej informacji. Ponieważ nie ma Karoliny związanej z grupami tematycznymi, to ja dosłownie w kilku słowach opowiem o, o tej koncepcji. Karoliny pomysłem było stworzenie pewnego rodzaju grup tematycznych, w których dla przykładu jedna grupa opowiadałaby o tematyce związanej ze szkoleniami, druga grupa mogłaby opowiadać o rekrutacji, trzeciej o wyzwaniach na przykład w takim standardowym dniu H R-owca i na przykład te grupy w jakimś stopniu nieformalnym bardziej współpracują na etapie większych, szerszych publikacji, którymi można by było się podzielić. Możemy to również stworzyć w ramach nie tyle samych publikacji, ale również szerszych, dłuższych artykułów, więc taka była pierwotna koncepcja. Korzystając z tej możliwości, że Karoliny nie ma, to ja wrócę po prostu na moment do ogólnopolskiego badania dobrostanu. I Ola, zaprosiłbym Ciebie, żebyś w kilku słowach dosłownie opowiedziała o samym badaniu, do kiedy to badanie trwa, ile mniej więcej czasu zajmuje uzupełnienie ankiety. Ja cieszę się, że mogłem też tą inicjatywę promować. Cieszy mnie również fakt, że wielu z nas, już istniejących członków S E R, wsparło tą inicjatywę, stało się ambasadorem, zachęciło swoją sieć do uczestnictwa w badaniu. Olu, zapraszam.
Tak, to może też wstęp, jakby skąd w ogóle wziął się pomysł na badanie. Ja z racji wykonywania swojej pracy i wspierania osób, organizacji w temacie wypalenia zawodowego zauważyłam, że ten problem wypalenia w H R-ze jest realny, powszechny, ale pomijalny. O ile mówimy o coraz więcej o wypaleniu zespołów, organizacji tych ekspertów korowych naszego biznesu, zwłaszcza jak dostajemy długoterminowe L cztery, to ten temat w H R-ze jest pomijany, też ze względu na to, że rynek jest jaki jest i ofert jest więcej niż, e, znaczy mniej niż e, jakby zainteresowanych, tak, że ciężej jest H R-owcom szukać pracy, więc w tych środowiskach zostają. No i jest pomijany, a ze względu na specyfikę pracy w H R-ze, często bycie w konflikcie pomiędzy oczekiwaniami zarządu, kadry menedżerskiej, pracowników, różnych napięć, problemów emocjonalnych, pracy operacyjnej przy tym i wiecie, wszystkiego jeszcze dodatkowo, tak naprawdę ja obserwuję, że bardzo dużo jest tych przypadków. Natomiast postanowiłam, żeby to po prostu zbadać i pokazać i moim celem jest zebranie sporej grupy respondentów, tak minimum czterysta, żeby też pokazać różnice na różnych grupach, stanowiskach, stażu pracy, żeby też to badanie było no, takie konkretne i, i, i dawało wartość. No i też głęboko wierzę, że powstanie z tego fajny raport z opiniami ekspertów, z komentarzem ekspertów, który będzie też cytowany dalej i gdzieś tam się poniesie. To jest projekt non-profit, też warto o tym wspomnieć, więc jakby tutaj też bardzo się cieszę, że jest grupa ambasadorów, już jest piętnaście w ogóle osób, które niosą po prostu tą wieść dalej. Jeżeli ktoś chciałby zostać takim ambasadorem, no to w skrócie polega to na tym, że ja mogę przygotować taką grafikę ze zdjęciem danej osoby promującą badanie i zwykle takie osoby w swoich social mediach promują po prostu badanie, kwestionariusz do badania. Co będzie dalej, czy będą jakieś dodatkowe inicjatywy, wszystko zależy, jak będzie się ta um, liczba ankiet um, rozkręcała, więc też planuję, że być może coś się jeszcze pojawi. Fazę w ogóle tych zbierania kwestionariuszy planuję do końca roku, obróbka badania, raport, myślę styczeń. Ważne, że właśnie mamy fajną grupę patronów medialnych, tu jest też niezaktualizowany, bo mamy oczywiście też dziewczyny z Law in H R i mamy jeszcze magazyn H R Business Partner i, i, i też te dwie um, organizacje, firmy dołączyły. Także to też jest bardzo ważne, bo część z nich gdzieś tam udostępnia czy swoją grupę newsletterową, promuje w social media, więc to też robi niezłą robotę. Mieliśmy taki właśnie duży zryw, jak wystartowało badanie, mamy te dwieście, dwieście ponad już e, odpowiedzi, natomiast ja też myślę, że tak raz w miesiącu, gdzieś tam pewnie w listopadzie będę znowu zachęcać do jakiejś takiej podbicia tej komunikacji, no i to badanie się po prostu toczy. Mm, oficjalnie dziesięć piętnaście minut, myślę, że tak osiem <laughs> minut to jest, myślę, taki realny też czas, żeby wypełnić, więc całkiem myślę, że krótko i, i, i nie jakaś, mam taki feedback, że nie jest jakaś ta ankieta męcząca, ale daje też taki trochę wgląd w siebie i też ludzie mają pewne gdzieś tam rozkminy na ten temat, dostaję taki feedback, więc bardzo zachęcam, żeby ktoś wypełnił, jeżeli wpasowuje się w grupę docelową, żeby promował w swoim środowisku, a jak ktoś też e, chciałby jakąś wzmiankę zrobić u siebie w socialach, to, to zapraszam, żeby się odezwać do mnie ze zdjęciem i ja wtedy przygotuję taką grafikę i możemy gdzieś tam działać dalej. Ja też robię wzmianki później o tych osobach w moich postach, więc to jest też taki element gdzieś tam budowania swojej marki, więc fajnie też, zwłaszcza, że mamy fajne brandy, się tam gdzieś pokazywać i też pod to podpiąć.
Mhm.
I wtedy
Dzięki, Olu. Ja myślę sobie w ten sposób tak na szybko, że chciałbym gdzieś to sukcesywnie też wrzucać w ramach S E R, na zasadzie publikacji, żeby przypominać o tym. Jeżeli mogłaby stworzyć jakiś content, który możemy nawet sukcesywnie parę razy wrzucić, to jak najbardziej tak.
Mhm.
Zachęcam Ciebie do tego, aby nagrać krótką rolkę na, na YouTube'a, która też mogłaby zapraszać w shortsach. Każdy content będzie dobry, czemu nie spróbować, nie?
Mhm.
To zawsze mogą być ciekawi nowi odbiorcy.
Okej, super pomysł, pewnie.
Dobra. Dziękuję Wam za część oficjalną. Zatrzymuję nagrywanie i przechodzimy w takim aspekcie do naszego networkingu, aby poznać się troszkę bardziej, troszkę szerzej.